Artur choruje od urodzenia na niedowład kończyn. Mimo licznych operacji i stałej rehabilitacji nadal porusza się na wózku inwalidzkim. Mimo to nigdy się nie poddawał, zawsze dążył do samodzielności. Artur ciągle robi ogromne postępy. Od 17 lat jest pod opieką specjalistów. Powoli zaczyna chodzić. Do pełnego sukcesu potrzebna jest stała rehabilitacja. NFZ pokrywa tylko kilka godzin w roku, a konieczne są przynajmniej dwie wizyty w tygodniu. Teraz pojawiła się szansa na dodatkowe środki finansowe. Wszyscy możemy pomóc.
Witam Państwa wszystkich serdecznie, zapraszam na koncert charytatywny, który odbędzie się 22 maja w Świdnickim Teatrze na moją rzecz o godzinie 18, bo naprawdę warto. Będą takie zespoły jak Mix Dance, Top Boys oraz Sunrise oraz dodatkowa niespodzianka, występ kabaretów.
22 maja o 18 w sali teatralnej Sioku w koncercie Gramy dla Artura wystąpią Mix Dance, Sunrise i Two Boys. Już teraz można kupić w informacji turystycznej w Świdnicy bilety cegiełki. Kosztują 35 zł. Cały dochód trafi na rehabilitację Artura Klai.